Witam serdecznie na kolejnej już konferencji z cyklu The Voice of Business. Tym razem spotykamy się tutaj w tak zacnym gronie po to, żeby omówić jedną z naszych rekomendacji. Kolejna to już będzie chyba bodajże piąta rekomendacja. I przedmiotem dzisiejszej rekomendacji jest skrócenie terminu zwrotu podatku VAT. Dla przedsiębiorców oczywiście. Akurat dla... Tutaj jeszcze może kliknę. Pierwsze wprowadzenie, czyli informacja, co chcemy zarekomendować. Właśnie wspomniałem o tym skróceniu terminu, ale chciałbym też przejść tutaj do podstawy, żeby nam wszystkim przypomnieć, co jest podstawą, która reguluje te terminy. I jest to ustawa znana, jakby ona budzi też wiele emocji wśród przedsiębiorców. Ma ponad 300, bodajże 70 stron. Ustawa z 2004 roku o podatku od towarów i usług. Jak mówię, ta ustawa jest dosyć duża. Najbardziej nas interesuje rozdział bodajże, czy dział bodajże 9. I tam jest mowa między innymi o czterech terminach. Też dla przypomnienia podaję wszystkie, choć nie wszystkie będą nas w tej rekomendacji interesować. Pierwszy to jest taki bardzo mocno skrócony termin, 15 dni, ale on właściwie z naszych rozważań wypada, gdyż jest ograniczony jakby podmiotowo do podatników, którzy prowadzą działalność czy sprzedaż na rzecz osób fizycznych. Więc to jakby nas tutaj nie interesuje, jeśli chodzi o zakres naszej rekomendacji. Drugi też termin skrócony, zwany skróconym właśnie 25 dni. Bardzo jakby wydawać by się mogło przyjazna dla przedsiębiorcy tutaj regulacja i termin. Natomiast on też jest obwarowany wieloma warunkami, a chyba taki najbardziej uciążliwy warunek dla przedsiębiorcy, żeby uzyskać VAT po 25 dniach, to jest to, że musi mieć opłacone wszystkie faktury, żeby oczywiście można było formalnie już mu ten podatek zwrócić. To różnie bywa. Oczywiście standardem się wydaje w nowoczesnej gospodarce jest to, że zwrot podatku następuje najczęściej po 14 dniach. Wiemy, jak to jest w rzeczywistości. Czasami są inne umowy handlowe, to może być miesiąc, mogą być dwa, więc też ten 25-dniowy termin może nie być najszczęśliwszy i w ogóle może nie być w ogóle do wykorzystania dla większości przedsiębiorców. I przechodzimy do kolejnych dwóch terminów, o których wspomina ustawa, czyli podstawowy 60 dni i 180 dni. Podstawowy tutaj właściwie praktycznie nie ma takich ostrych rygorów.
A ten wydłużony termin, on właściwie jest takim terminem, który najbardziej pozwala przedsiębiorcom jakby tutaj w spokoju oczekiwać, ale długim spokoju oczekiwać na zwrot podatku VAT. On ma wtedy miejsce, kiedy bodajże nie ma żadnych w danym okresie rozliczeniowym, nie ma żadnej sprzedaży, tylko generuje zakupy dany przedsiębiorca. I w naszej rekomendacji chcielibyśmy się tutaj przyjrzeć tym dwóm ostatnim terminom i jak widzimy, chcemy je zmniejszyć o połowę. Taka jest nasza rekomendacja, 30 dla podstawowego i 90 dla wydłużonego. Z rozmów z przedsiębiorcami zauważyliśmy, że jakby najbardziej dotkliwe są te długie terminy zwrotu podatku dla małych i średnich przedsiębiorstw. Jest to zrozumiałe, duże firmy mogą sobie pozwolić, mają większe poduszki finansowe, a małe i średnie firmy często, żeby się dorobić, przynajmniej na początku, no muszą żyć w cudzysłowie od pierwszego do pierwszego. Stąd właśnie zastrzyk gotówki należnej w postaci VAT-u jest niezbędny, żeby jak najszybciej on właśnie trafił do przedsiębiorcy. I dlaczego rekomendujemy to właśnie rozwiązanie? On jeszcze tak mogę wspomnieć, że ono też budzi emocje, ponieważ z tego co pamiętam, to w ubiegłym roku skrócenie tego terminu ono było przedmiotem interpelacji poselskiej, więc też posłowie opozycji i ław rządowych się interesują tym tematem, więc my podbijamy ten temat i ta rekomendacja została wypracowana wspólnie w gronie przedsiębiorców naszego instytutu, którzy sympatyzują z naszym instytutem. I pierwotnie został problem zidentyfikowany wśród przedsiębiorców, którzy prowadzą handel zagraniczny. Chodzi tutaj głównie o taki typ biznesu, który polega na budowie różnych towarów i sprzedawaniu ich na zewnątrz, albo kupowanie w Polsce towarów i sprzedawanie ich na zewnątrz poza Polskę. Ale mi się wydaje, że oczywiście ta regulacja, która w naszym gronie wyszła od tego typu przedsiębiorców, ona również będzie cieszyła się żywym zainteresowaniem i aplauzem wśród przedsiębiorców, którzy tylko i wyłącznie działają w granicach Polski. I zmiany, które mają dotyczyć skrócenia tych terminów zwrotu podatku VAT, One wypłynęły z kilku powodów. Po pierwsze, no, wiemy o tym, że polska gospodarka ma charakter eksportowy, ja się z tego cieszę. To też jest jakiś wyznacznik silnej, nowoczesnej gospodarki. I tutaj nie tylko wiemy oczywiście, że najbardziej Polska słynęła z wyrobu i eksportu mebli, okien, ale też to jest chemia, to jest to żywność, jest to obuwie, kosmetyki, sprzęt AGD, więc jest to wiele gałęzi gospodarki, które oparte są na eksporcie. Mieliśmy, to też jest bardzo fajny wskaźnik, i który napawa dumą, czyli przez wiele lat, właściwie 9 lat non-stop mieliśmy dodatnie saldo obrotów handlowych. I można tak nie bez przesady powiedzieć, że eksport jest dźwignią naszej gospodarki. I to nie tylko chodzi o właśnie, jak wspomniałem, o przedsiębiorców czy firmy, które produkują coś, ale też o pośredników, o podmioty, które obracają towarem i też one by bardzo mocno na tej rekomendacji skorzystały. Wiemy o tym również, przygotowując tą rekomendację, mieliśmy w głowie to, że proces, mimo że jest trudny, proces naliczania podatków, rozliczania ich, zwłaszcza podatku VAT, jest skomplikowany. O tym właśnie mówi chociażby liczba stron samej ustawy, ale już na tyle okrzepliśmy tutaj jako przedsiębiorcy w Polsce, nie tylko przedsiębiorcy, wszyscy aktorzy procesu gospodarczego, w tym również instytucje skarbowe, okrzepły na tyle i na tyle się rozeznały w tym procesie, że go dobrze znają, a jak go dobrze znają, trwa on wiele lat, był poznawany, to też możemy śmiało stwierdzić, że ten proces już uległ pewnym procesom automatyzacyjnym, sam proces jest scyfryzowany, więc jakby nie ma właściwie potrzeby, nie widzimy jakiegoś specjalnego powodu, dlaczego ten termin zwrotu podatku VAT miał być tak długi. Jeśli wiele akcji, które się dzieją w tym procesie, no, dzieje się właściwie z sekundy na sekundę. I dlatego tym śmielej rekomendujemy nasze tutaj stanowisko, jeśli chodzi o skrócenie czasu zwrotu podatku VAT. I ostatnim, ale też nie mniej ważnym elementem, na którym oparliśmy swoją rekomendację, jest też budowa zaufania państwa wobec polskich przedsiębiorców, bo takie przedłużające się terminy kontroli, dlaczego dany podatnik chciałby tutaj mieć zwrot w takiej, a nie innej wysokości podatku VAT, dlaczego mają tak trwać długo, to doprawdy ja nie wiem i tutaj mogą przedsiębiorcy również się czuć cały czas jakby na widelcu, nacenzurowanym, mając świadomość tego, że ten proces jest prosty z perspektywy informatycznej, samego procesu, jego charakteru, to czemu akurat tak długo muszą oczekiwać na zwrot podatku, to tylko rzeczywiście mogą podejrzewać złą wolę państwa.
Więc takie były przesłanki, które kierowały naszą rekomendacją, jej tutaj prezentacją dla przedsiębiorców. Jaki mamy prognozowany wpływ naszej rekomendacji? To tutaj dla wielu z nas tutaj przedsiębiorców z większym lub mniejszym stażem możemy tutaj śmiało powiedzieć, że tak długi okres zwrotu podatku VAT oczywiście zmniejsza płynność, zwłaszcza małych i średnich przedsiębiorstw. Szybszy zwrot VAT-u to generalnie jakby szybsze uruchomienie wszystkich procesów gospodarczych w danej firmie. Szybciej uzyskany zwrot podatku można szybciej zainwestować te środki pieniężne. Generalnie szybciej są generowane zyski, a w związku z tym jak są szybciej generowane zyski, to również są szybciej generowane podatki do kasy państwowej. Posiadając również takie udogodnienie jak szybki zwrot podatku VAT, przedsiębiorcy mogą szybciej reagować na zmiany na rynku. Jest to też szczególnie istotne w okresie, kiedy mamy wysoką inflację, kiedy właściwie każdy dzień jest jakby na wagę złota, jeśli chodzi o handel, kupić, sprzedać. Tutaj środki finansowe, które są na koncie w odpowiedniej ilości, no, pozwalają przedsiębiorcom przynajmniej, już nawet nie mówię, że maksymalizować swój zysk, ale chociażby minimalizować ewentualne straty przy, tak jak wspomniałem, dużej obecnie inflacji, która wygaśnie prawdopodobnie, no, może w przyszłym roku, obecnie takie są prognozy. Powyższe elementy, o których właśnie tutaj wspomniałem, wpływu naszej rekomendacji, one oczywiście się przełożą na wzrost, to też jest truizm, ale trzeba to tutaj powiedzieć, żeby to wybrzmiało, na wzrost inwestycji, a w tym i wzrost zatrudnienia w polskich firmach. Sama taka kondycja biznesu też na tym skorzysta. Nie trzeba będzie posiłkować się kredytami, chociażby jakimiś krótkookresowymi, jeśli będzie się miało na koncie odpowiednie należne środki związane właśnie ze zwrotem VAT-u. I też jest ważne, wiemy o tym od kilku przedsiębiorców, że niektórzy nasi, chciałem powiedzieć rekiny biznesu, ale to może zbyt jakby egzaltowane stwierdzenie, ale wielu naszych przedsiębiorców, którzy są bardzo ambitni i energiczni, jeśli chodzi o prowadzenie biznesu, jest zmęczonych tym właśnie długim okresem zwrotu podatku VAT i próbuje w sposób legalny unikać tego typu jakby przykrości z oczekiwaniem. Zakłada firmy w różnych krajach po to tylko, żeby ten podatek, nie być w ogóle uwikłanym w walkę z Urzędem Skarbowym, żeby ten podatek odzyskać należny. I też wydaje nam się, że jest to strata dla naszej polskiej gospodarki, gdyż po co przedsiębiorca ma marnować swój czas, swoje pieniądze, żeby zakładać biznesy w innych krajach, jak wszystko to może zrobić tutaj w Polsce i ku temu właśnie ta rekomendacja miałaby służyć, żeby zachęcać przedsiębiorców, żeby nie marnowali swojego potencjału na prowadzenie biznesów, tworzenie ich, utrzymywanie za granicą, tylko żeby to się właśnie odbywało w Polsce ku chwale naszego eksportu. Dziękuję serdecznie Państwu za udział w naszej konferencji. Od razu zapraszam na kolejną, podczas której zaprezentujemy nową rekomendację, równie interesującą. Pamiętajcie również Państwo o tym, żeby odwiedzać nasze strony internetowe, nasze fanpage. Tam będą zamieszczone wszelkie informacje, które będą informowały o kolejnych wydarzeniach. Do zobaczenia.